Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrieleison, Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
W dniu Pięćdziesiątnicy Piotr mówił do Żydów: nawróćcie się, niech każdy z was przyjmie chrzest w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie w darze Ducha Świętego. Bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko, a których Pan Bóg nasz powołał. Jasnogórska Pani, Matko Chrystusa Zmartwychwstałego, oktawa świąt wielkanocnych, którą przeżywamy w liturgii poprzez Słowo Boże, ukazuje nam osoby, którym ukazywał się Jezus po swym zmartwychwstaniu. Wśród pierwszych osób była Maria Magdalena, o której mówi nam dzisiejsza Ewangelia. Kobieta, z której Jezus wyrzucił 7 demonów, złych duchów. Demony, którymi była opętana, z pewnością dla Marii Magdaleny były powodem nieszczęścia, społecznego napiętnowania lub nawet potępienia. Miała poczucie wyizolowania ze społeczeństwa, odosobnienia. Dopiero uwolnienie od złych duchów sprawiło, że znalazła się w gronie osób życzliwych, towarzyszących Jezusowi. Całkowicie zmieniła swoje życie i od tej pory służyła Chrystusowi i Jego uczniom. To ona stała się pierwszym świadkiem pustego grobu Jezusa. To ona oznajmiła Piotrowi, że grób Jezusa jest pusty, że Chrystus zmartwychwstał. Dlatego w dniu Pięćdziesiątnicy Piotr powiedział do Żydów, iż potrzebne jest im nawrócenie. Drogą do przemiany życia w nawróceniu jest chrzest, który jako sakrament prowadzi do odpuszczenia grzechów. To w sakramencie chrztu człowiek otrzymuje w darze Ducha Świętego. To sakrament chrztu otwiera drogę do innych sakramentów świętych.
Jasnogórska Pani, Matko Chrystusa Zmartwychwstałego, nawróćcie się, niech każdy z was przyjmie chrzest w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie w darze Ducha Świętego. Te słowa Piotra wypełniły się w naszej ojczyźnie w dniu 14 kwietnia 966 roku, kiedy książę Mieszko I przyjął chrzest święty. To wydarzenie dało początek naszemu państwu. To właśnie ten fakt chrztu dał początek naszemu narodowi, któremu na imię Polska. Kiedy przeżywaliśmy milenium chrztu Polski w dniu 14 kwietnia 1966 roku, prymas Polski kardynał Stefan Wyszyński w Gnieźnie przypomniał: Przeszłość Kościoła w Polsce dowodzi, iż służyło ono nie tylko wierze, ale także i ojczyźnie i narodowi. Jego rozwój i trwanie w narodzie to także przyczyna wzbogacenia się narodu. Nie trzeba się lękać chrześcijaństwa, bo ono nie buntuje nigdy dzieci narodu. Przeciwnie, uczy je miłości i innych cnót społecznych. Ale ma też prawo do poszanowania swej godności, do wolności myśli, słowa, do sprawiedliwości i swobody kultu i wychowania dzieci. Kościół w Polsce służy nie tylko wierze, ale także służy ojczyźnie i narodowi. Przyczynia się do jego ubogacenia przez rozwój cnót społecznych. Tak było przez całą historię naszego państwa. Tak jest również i dziś. Jasnogórska Pani, Matko Chrystusa Zmartwychwstałego, Twój czciciel święty Jan Paweł II, kiedy był tu na Jasnej Górze w dniu 19 czerwca 1983 roku, powiedział: Chrystus obecny wraz ze swą Matką w polskiej Kanie stawia przed nami z pokolenia na pokolenie wielką sprawę wolności. Wolność jest dana człowiekowi od Boga jako miara jego godności. Jednakże jest mu ona równocześnie zadana. Wolność nie jest ulgą, lecz trudem wielkości. Wolność bowiem może człowiek używać dobrze lub źle. Może przez nią budować lub niszczyć.
Zawiera się w jasnogórskiej ewangelizacji wezwanie do dziedzictwa synów Bożych, wezwanie do życia wolności, do czynienia dobrego użytku z wolności, do budowania, a nie do niszczenia. Wolność to trud do ratowania życia ludzkiego. Nie tylko teraz epidemii wirusa, ale ratowania życia ludzkiego od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Chrzest narodu polskiego, którego rocznicę dziś przeżywamy, otwiera nam drogę do wolności, abyśmy poprzez udział w sakramentach świętych kształtowali nasze życie osobiste, małżeńskie i rodzinne. Abyśmy na nowo odkryli, że rodzina jest kościołem domowym, miejscem świętym. O Matko, o Matko, pomóż nam przejść z Ewangelią w sercu poprzez nasze trudne dziś, tę przyszłość, którą zaprosiliśmy Chrystusa. Pomóż nam przejść poprzez te nasze trudne dziś w tę przyszłość, którą zaprosiliśmy Chrystusa, Księcia Pokoju. Niech te słowa świętego Jana Pawła II pomogą nam przejść te trudne dziś wraz z Tobą, Maryjo. Jasnogórska Pani Matko Chrystusa Zmartwychwstałego, modlimy się za Ojca Świętego Franciszka, prosimy dla niego o zdrowie oraz potrzebne dary Ducha Świętego w posłudze Kościołowi Powszechnemu. Polecamy Kościół w naszej Ojczyźnie na czele z przewodniczącym episkopatu, arcybiskupem Stanisławem Gądeckim oraz modlimy się za nuncjusza apostolskiego Salvatore Pennacchio, obecnego wśród nas księdza arcybiskupa Wacława Depo, naszego częstochowskiego metropolitę. Polecamy kapłanów oraz osoby życia konsekrowanego. Polecamy nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem Arnoldem Chrapkowskim. Modlimy się za ojców i braci konwentu jasnogórskiego z ojcem przeorem Marianem Waligórą. W szczególny sposób modlimy się za kleryków, nowicjuszy, kandydatów. Prosimy o nowe powołanie do naszej wspólnoty paulińskiej. Prosimy za rządzących na czele z panem prezydentem i panem premierem, za parlamentarzystów ustanawiających prawo, aby ustanowili prawo broniące godności człowieka i chroniące życie od chwili poczęcia do naturalnej śmierci. Modlimy się za Bractwo Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polskiej oraz wspólnotę prowadzoną przez Bractwo, wspólnotę zawierzenia rodzin, wspólnotę niespokojnych nadzieją, wspólnotę małżeństw i rodzin wyrosłą z zawierzeń oraz wspólnotę osób oddających się w niewolę miłości według świętego Ludwika Grignion de Montforta.
Pamięcią obejmujemy wszystkich chorych, cierpiących. Prosimy dla nich o powrót do zdrowia oraz za tych, którzy im służą pomocą. Cały personel medyczny, lekarze, pielęgniarki i wszystkie osoby posługujące chorym. Modlitwą obejmujemy wszystkich dobrodziejów i ofiarodawców Jasnej Góry oraz polecamy wszystkie intencje zapisane w Księdze Modlitwy Apelowej. Modlimy się za wszystkich radiosłuchaczy rozgłośni katolickich z nami łączonych się oraz telewizów Telewizji Trwam, a także internautów. Polecamy wszystkich, którzy w tej godzinie duchowo są z nami łączeni w tą modlitwę apelu jasnogórskiego. Rozważamy tajemnicę chrztu Pana Jezusa w Jordanie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Słowami suplikacji prosimy o oddalenie epidemii.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od I niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Księdza arcybiskupa Wacława D. poprosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Pamięć i tożsamość. Te dwa słowa wyznaczają kierunek naszej dzisiejszej modlitwy. Uwzględniając nawet pomyłkę chronologiczną co do narodzin Zbawiciela Dionizego Małego, historycy przyjmują datę 9 kwietnia 30 lub 33 roku po narodzeniu Chrystusa jako dzień tajemnicy zmartwychwstania. I druga data, 14 kwietnia 966 roku, chrzest Polski. Dołączmy do tego jeszcze bardzo ważną datę, datę naszego osobistego wpisania się w życie Boga na czas i na wieczność, datę naszego chrztu. Pan z wami.
Twoim
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Uczestniczyliśmy w modlitwie apelowej. Dziękujemy serdecznie ojcom i braciom Paulinom, stróżom Jasnogórskiego Sanktuarium, a także wszystkim duchowym pielgrzymom, którzy jednoczą się o jednej godzinie, by modlić się w intencji Ojczyzny i Kościoła.
W walce z koronawirusem podejmujemy kolejne potrzebne kroki. Możesz opuszczać dom tylko w niezbędnych celach, takich jak droga do pracy czy potrzebne zakupy. W sklepach, aptekach i punktach usługowych obowiązują nowe zasady. Ograniczona jest działalność galerii handlowych, salony fryzjerskie i kosmetyczne są zamknięte. Unikaj miejsc gromadzenia się ludzi. Jeśli musisz wyjść, pamiętaj o dwumetrowej odległości od innych osób. Nie masz 18 lat? Możesz wyjść tylko pod opieką dorosłego. Pomóż seniorowi w codziennych sprawach, przy zakupach czy wyprowadzeniu psa na spacer. Jeśli wróciłeś do Polski z zagranicy, masz obowiązek 14-dniowej kwarantanny. W trakcie jej trwania nie możesz opuszczać domu. Zostań w domu. Nie narażaj siebie i innych.
Szczęść Boże, Julita Przyczka, witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. W Polsce zarażonych koronawirusem jest już ponad 7200 osób. Zmarło 263 pacjentów.
Nie ma danych, które dawałyby nadzieję, że pandemia skończy się latem lub jesienią. Każdej doby wykonuje się tysiące nowych testów, mówi minister zdrowia profesor Łukasz Szumowski.
Mamy potencjał laboratoriów 20 tysięcy na dobę.
Zdecydowana większość Polaków zastosowała się do zaleceń i spędziła święta w domach.